Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej prezentacji spotu reklamowego, spotu wyborczego kandydata na, prezydent, na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Jarosława Kaczyńskiego. Bardzo proszę o spot.
Myśląc o Polsce, często wspominam symbole naszej historii. Dąb Bartek to niemy świadek naszych dziejów. Był z nami w czasach chwały i kiedy pokolenia Polaków oddawały życie za niepodległość. To dzięki nim żyjemy dziś w wolnym kraju. Ale siła państwa i dobrobyt społeczeństwa nie są dane raz na zawsze. Wymagają nieustannej troski, wspólnego działania oraz mądrości i odwagi rządzących. Podejmując decyzje dziś, bierzemy odpowiedzialność za losy przyszłych pokoleń.
Jarosław Kaczyński. Polska jest najważniejsza.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Dąb Bartek myślę, że wielu Polakom, wszystkim Polakom kojarzy się z czymś trwałym, wielowiekowym, ponadwiekowym, dalekosiężnym. Spot Jarosława Kaczyńskiego ma z jednej strony i mówi o tym, że, że są rzeczy ponadczasowe i żeby móc budować przyszłość, mógł, móc kreować wizje dalekosiężne, które mają starczać na, na pokolenia, trzeba oprzeć się na tym, co trwałe, na tym, co, co towarzyszyło Polakom przez wieki, przez lata. Jarosław Kaczyński w Warszawie dwudziestego drugiego maja powiedział, że polityka nie powinna być zabawą ani chwilową grą dedykowaną doraźnym, do, doraźnym celom. Dzisiaj potrzeba w Polsce polityków, którzy kreują wizję na lata, a może i na dekady, którzy potrafią patrzeć w przyszłość odważnie, ale mając świadomość o przeszłości, która, która za Polską. Dzisiaj potrzeba polityków, którzy są naprawdę, którzy wiedzą, że ich funkcjonowanie dla Polski to zobowiązanie dla przyszłych pokoleń, to odpowiedzialność za to, jak Polska będzie się rozwijała w kolejnych latach. Stąd odniesienie do symbolu Polski, jednego z wielkich symboli polskich, jaki, jakim jest Dąb Bartek.
Na tym, pod tym drzewem pojawiają się podpory. To też oznaka, że to musi być sztafeta pokoleń. Pewne rzeczy przemijają, ale ktoś inny podnosi te hasła, podnosi je po nowemu i prowadzi do przodu, prowadzi w kierunku rozwoju Polski. Dzisiaj ten spot również proponuje sadzenie nowych dębów Bartków, a więc tych drzew, które mają starczyć kolejnym pokoleniem, które mają być symbolem tego, że my dziś tu, w poczuciu odpowiedzialności za przyszłość Polski, podejmujemy kolejne wyzwania, dokonujemy kolejnych wyborów. Za parę lat będzie można ocenić, a może i za paręnaście lat będzie można ocenić, czy sprostaliśmy wyzwaniu, czy stanęliśmy na wysokości zadania, czy posadziliśmy takie bartki, które będą kolejnym pokoleniom służyły, które będą powodowały, że nasza, nasz kraj będzie się rozwijał w tempie, jakiego byśmy wszyscy sobie życzyli. To sadzenie dębu to też symbol indywidualnego wysiłku, bo te indywidualne wysiłki naszych obywateli dają szansę, aby Polska rozwijała się, aby rosła w siłę, aby sięgała po wszystkie możliwości, jakie, jakie dają, dają e, okoliczności, w których dzisiaj, dzisiaj funkcjonujemy. Bardzo dziękuję. Jestem do Państwa dyspozycji, jeśli chodzi o, o pytania odnośnie spotu. Proszę, tutaj jest.
Dominika Długosz, Polsat. Panie pośle, jedno pytanie. To wnętrze, w którym występuje pan prezes, jest bardzo podobne do tego, w którym występował pięć lat temu Lech Kaczyński. Czy to ma być jakieś nawiązanie, czy to jest to samo wnętrze, czy...
To nie jest to samo wnętrze, ale można powiedzieć w ten sposób. Pięć lat temu przyniosło, przyniosło to wnętrze nam szczęście w kampanii dwa tysiące piątego roku. Liczymy na to, że w dwa tysiące dziesiątym roku również to, ten, to wnętrze nam przyniesie szczęście. Państwo sami ocencie, czy jest to przypadek, czy nie. Jest tak, jak Państwo widzieli na tym spocie. Tak, oczywiście, że była świadoma decyzja sztabu. Będę będą kolejne spoty, ale nic więcej na ten temat nie powiem. Tym bardziej, że nie wiemy, co, co proponuje konkurencja. Nie chcielibyśmy pomagać bardzo konkurencji. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie dziękuję za, za przybycie. Do zobaczenia na kolejnych, na kolejnych naszych spotkaniach. Dziękuję.